Te stare ruiny są straszne. Czuję, jakby coś na mnie patrzyło. O! Hej!
Mandy, to jest kask Marshalla!
Na pomoc! Na pomoc!
Mateo!
Ktoś woła z dachu. Gdyby tylko można było się tam dostać. O, ha, czyli ja... O. Nikogo tu nie widzę. Schodzę.
Przecież musi gdzieś tam być.
Dobrze, poszukam. Mateo!
A, na pomoc!
Słuchaj, Mateo, uratujemy cię. O! O, o. Stój, Mateo!
Marshalla znalazłeś?
Już go mam, Ryder. Właśnie zniknął za rogiem. Aha! Jajo? O, wiem już, dlaczego Mateo siedzi w dżungli. Spójrz!
Na pomoc!
Co? To jest ona? O! O! Marshall!
Mam cię!
Niezły chwyt, Carlos.
<laughs> O, wszystko dobrze, Ryder?
Eee, dobrze, ale przyda się pomoc.
Chase się tym zajmie!
Widzicie? Dałem radę. Uff.
Dzięki, że znalazłeś Mateo. E, i jej gniazdo, Marshall.
Czyli Mateo to ona?
I jest mamą. <laughs> Teraz chyba muszę mówić Matea. Nie odleci, dopóki jajo się nie wykluje. Zostanę i zapewnię jej bezpieczeństwo.
Też zostaniemy. Ten orzeł ciągle tu lata.
Noc w dżungli jest taka straszna i okropnie ciemna.
<laughs> A ja nie boję się nocować w dżungli. To była tylko pianka.
Ugh. Matea? Ryder, piskle się wykluwa!
Już biegniemy! Szybko, pieski!
O, ona jest taka słodka.
Leci tu orzeł!
Maleństwo! Stój!
My zajmiemy się orłem. Lepiej zejdź na dół, gdyby piskle spadło.
Jasne!
O nie, odleć!
O nie, nic z tego!
Musimy jakoś odciągnąć tego orła. Chase, wiesz co robić.
Wow, wow, wow.
Świetnie, Chase!
Dzięki, Ryder! Spróbuj mnie złapać!
Nieźle latasz, Chase. Orzeł będzie daleko stąd i nikomu nie zrobi krzywdy.
Złapałem cię!
O, jaka wspaniała papuszka!
O tak, a wy jesteście równie wspaniałymi pieskami.
Dziękuję ci, Ryder. I wam także, pieski. Matea i jej piskle są bezpieczne.
Jeśli masz kłopoty, to wołaj o pomoc.
Na pomoc!
Na pomoc!